3 listopada, godzina 17:15, kolejka trzeciej ligi grupy czwartej. KS Wiązownica rozpocznie listopadowe zmagania w grupie czwartej trzeciej ligi z Chełmianką Chełm. W następującym zestawieniu w bramce 1 Mateusz Zając, 4 Daniel Cieśla, 5 Jan Mac, 8 Jakub Tabor, 10 Dmytro Sula, z numerem 11 Rafał Michalik, 14 Patryk Serafin, 17 Maciej Tonia, 20 Grzegorz Janiczak, 22 Kornel Rębisz, z numerem 23 Kornel Kordości. W bramce Sebastian Ciołek 33, 6 Piotr Piekarski, 7 Adam Nowak, 8 Dominik Stępień, 9 Krystian Mroczek, 16 Paweł Ofiara, 18 to Bartłomiej Korbecki, 21 Piotr Grobosz, 25 Kacper Wiatrak, z numerem 34 Bartosz Płocki i z numerem 77 Chełmianka Chełm na miejscu szóstym, 23 punkty.
Dzisiejszy mecz niejako rozpoczyna 15. kolejkę rozgrywek, bowiem dziś tylko mecz tutaj w Wiązownicy. Jutro natomiast Habia Świdnik zagra z Sokołem Sieniawa, Podlasie Biała Podlaska z Garbarnią Kraków, Orlęta Radzyń Podlaski z Wiślanami Jaśkowice, Unia Tarnów zmierzy się ze Starem Starachowice, Wisłoka Dębica podejmie Czarnych Połaniec, Lewandowcem pan Wiesław Oberla, firma Hemark, pan Artur Lewandowski oraz firma cateringowa pana Daniela Skrzypka.
Z kolei KS Wiązownica ma 19 punktów i zajmuje obecnie 11. lokatę. Pierwszy gwizdek, który jednak nie wyszedł do tego podania, stąd jeszcze zagrożenie ze strony Wiązownicy.
Ciołek brzmiał.
Zagranie w kierunku Michalika, Ofiara zgrywa tą piłkę, ale wprost pod nogi Maca. To była naprawdę groźna sytuacja do Serafina.
Podania
Przeszkodzili, mam wrażenie, sobie piłkarze KS-u Wiązownica. Jeszcze dośrodkowanie Rębisza. Michalik uderza. I to jest sytuacja, po której będzie rzut rożny dla odpowiednio Mac, Cieśla, czy też Tabor dysponujący bardzo dobrymi warunkami fizycznymi.
Wiązownica.
Michalik na spalonym. Na to dobre zagranie na skrzydło Ciołka. W polu karnym między innymi Nowak, Mroczek, dobra interwencja Zająca, który jest faulowany przez Krystiana Chełma oraz 20 punktów dla KS-u Wiązownica.
Mroczka.
Dośrodkowanie piłki w pole karne, zakotłowało się pod bramką Zająca i o wielkim szczęściu może mówić mnóstwo trudności Mateuszowi Zającowi.
Bawiło KS.
Nie skapitulował jednak bramkarz KS-u Wiązownica, skutecznie interweniując, mam wrażenie. Janiczak, sporo wolnego miejsca w środku pola, ale to zagranie do Toni nieudane. Karbownik przejmuje piłkę, jeszcze Rębisz, Rębisz w polu karnym, Rębisz uderzenie! Nie ma trafienia na 1-0 dla KS Wiązownicy. Świetna indywidualna akcja w polu karnym Rębisza, zabrakło precyzji, zabrakło wykończenia. Jeszcze raz oglądamy tą akcję. Piłkę przejmuje Rębisz, zagranie do Suli, Rębisz wpada w pole karne. Blisko niego Rębisz. Karbownik utrzymał się przy piłce. Karbownik uderzenie z dystansu. Zagranie do Nowaka. Ten do Karbownika. Dobry powrót Toni. Natomiast to nie koniec zagrożenia. Przy piłce utrzymują się goście Karbownik. Zagranie do Nowaka. Nowak. Blisko niego Michalik. Dośrodkowanie piłki w pole karne. Mamy trafienie na 1-0 dla Chełmianki Chełm. A konkretnie strzelcem Krystian Mroczek. Tak jak w meczu z Avią Świdnik.
Tym razem otwiera wynik spotkania Krystian Mroczek. 59. minuta. Chełmianka wychodzi na prowadzenie 0-1 w Wiązownicy po uderzeniu Krystiana Mroczka. Na pewno liczy tutaj na skuteczność zawodnika KS-u Wiązownica, trener Waldemar Warchoł. Chełmianka w natarciu, Karbownik, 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 zejście do środka, uderzenie na bramkę Zająca. Bardzo podobna akcja jak ta. Mroczek. Korbecki, bardzo dobre zgranie piłki do Karbownika. Korbecki przed szansą, Korbecki w polu karnym, uderzenie 2-0 dla drużyny Chełmianki Chełm. Prowadzenie dwubramkowe po świetnej dwójkowej akcji Karbownika z Korbeckim. Ekipa gości cieszy się z drugiego trafienia. Jeszcze raz oglądamy tą bardzo dobrą akcję. Karbownik zagrywa do Korbeckiego. Korbecki fantastycznie zagrywa i mam wrażenie, że Mateusz Zając mógł zrobić zdecydowanie więcej w tej sytuacji.
Jedna zmiana. Boisko opuścili Rafał Michalik z numerem 11 oraz Kolner Rembicz z numerem 22.
Wygrane z rzędu to najlepsza passa KS-u Wiązownica na poziomie trzecioligowym, ale o tym może za chwilę, bo Chełmianka w natarciu po raz kolejny.
A na boisku pojawili się z dziewiątką Arkadiusz Kasia i z numerem 29 Wesley Omuru.
Mroczek, Mroczek w polu karnym, interwencja Zająca. Mogło być 0-3 i ten mecz mógłby zostać zamknięty. Korbecki, zagranie do Karbownika. Karbownik do Mroczka, Mroczek. Zagranie. Mamy poprzeczkę, jeszcze nie koniec zagrożenia. Co za sytuacja po rykoszecie, ta piłka zmieniła tor lotu i mogła zaskoczyć Mateusza Zająca. Oglądamy jeszcze raz akcję drużyny prowadzonej przez Grzegorza Bonina po rykoszecie. Ta piłka została podbita, Zając nie byłby w stanie interweniować. Karbownik, świetne zagranie do Grobosza. Grobosz. I o wielkim szczęściu po raz kolejny może mówić drużyna. Poprzeczka i słupek to najlepsi przyjaciele bramkarza i to potwierdzenie ma właśnie w tym meczu. Świetna akcja, dogranie Grobosza i można powiedzieć, że z najbliższej odległości piłkę Ciołek. Zagranie do Piekarskiego, niecelne, Serafin zbiera tą piłkę, Kasia, Kasia w polu karnym, Ciołek broni, Omuru przed szansą, Ciołek po raz drugi interweniuje. Rehabilituje się za to fatalne zagranie do Piekarskiego. Sebastian Ciołek, ale robi to wybornie, dwukrotnie broniąc w sytuacji, gdzie KS Wiązownica był bardzo bliski trafienia. Przechwyt Serafina, najpierw Kasia uderza na bramkę, broni Ciołek, dobitka Wesleya Omuru również wybroniona przez... Walka o piłkę Cieśli z Mroczkiem, zagranie prostopadłe do Karbownika, nie ma spalonego. I świetna interwencja Zająca, jednak mamy podniesioną chorągiewkę.
Ofiara. Dobrze zagrał na wyprzedzenie. Ofiara, szansa na kontrę dla Chełmianki. Zagranie do Knapa. Knap wychodzi z bramki, Zając. Knap z najbliższej odległości trafia na 0-3. I tym samym Chełmianka prowadzi już trzybramkową przewagą i sytuacja KS-u Wiązownica dramatyczna wręcz.
W 83.
83.
minucie w drużynie gości nastąpiła zmiana.
minuta. Jakub Knap, który pojawił się na boisku w 81.
Na boisku pojawił się z numerem 11 Jakub Knap, który zastąpił Krystiana Mroczka.
minucie, strzela bramkę na 0-3 i drużyna Chełmianki, możemy to już powiedzieć, w komfortowej sytuacji.
I to właśnie rezerwowy Jakub Knap trafia na 3-0 dla Podwójna zmiana także w zespole gości.
Goście zdobędą 3 punkty.
Plac gry opuścili Adam Nowak z numerem 7 oraz Paweł Ofiara z numerem 16.
Knap do Korbeckiego. Korbecki w polu karnym, Zając broni. Dobra interwencja Mateusza Zająca, która dośrodkowanie piłki w pole karne i będzie trafienie na 0-4, bowiem w polu karnym niepilnowany był zawodnik Chełmianki Chełm.
A na placu gry zameldowali się.
Jakub Knap, grający z numerem 11, wpisuje się na listę strzelców po raz drugi w tym spotkaniu. Fantastyczna zmiana piłkarza, który na boisku pojawił się niespełna 10 minut temu. I to jest ostatni gwizdek w tym spotkaniu w meczu 15. kolejki grupy czwartej trzeciej ligi.
Dzisiejsze spotkanie 15.
Chełmianka Chełm pokonuje 0-4 KS Wiązownicę.
kolejki trzeciej ligi dobiegło końca.